Hej kochani, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj mamy wtorek, to jest nasz drugi dzień urlopu. I niestety nie ma ładnej pogody. Całe niebo zaciągnięte chmurami. Nawet nie wiem, czy gdzieś tam nie kropi. Michał poszedł teraz im też obczaić, czy jest chociaż ciepło, czy jest zimno i czy nie pada. I słuchajcie, jest godzina chyba, nie wiem, 7. Tak się wyspaliśmy, bo padliśmy wczoraj szybciutko, chyba przed 9 poszliśmy spać. No bo wiecie, wyjeżdżaliśmy o 3, cały dzień w drodze. Wczoraj jak tu dojechaliśmy, to też zrobiliśmy taki szybkie tutaj obejście okolicy, co gdzie ja, gdzie do morza, trochę nad plaży. Na plaży żeśmy posiedzieli, bo była ładna pogoda. Wieczorem też byliśmy jeszcze zobaczyć tutaj tą strefę spa, więc byliśmy na chwileczkę na saunie, na jacuzzi, posiedzieć, zrelaksować się. Potem wróciłam do pokoju, wrzuciłam wam film ten, który był we wtorek. No i tyle, kochani. <laughs> I poszliśmy spać i spaliśmy jak zabici. No i teraz tak myślimy, co tutaj robić z uwagi na brak pogody. Ale powiem wam, my jesteśmy jakby w tej takiej starej części Dziwnowa, czy tej takiej bardziej bliżej Dziwnówka, o tak. A do centrum jest chyba ze 3 km albo z 2,5 km. O, Edi wrócił ze spacerku.
Wróciliśmy.
I tam jest też ta promenada drewniana, o której wam mówiłam, jest też, są takie mega szerokie plaże. No i tam już jakby bardziej toczy się, że tak można by powiedzieć, życie i tam chyba już tak jest bardziej miejsko niż wiejsko, jak tutaj z naszej strony. Także kochani, zbieramy się na śniadanie, idziemy zobaczyć co dobrego, ogarnąć się. I tyle w roli wstępu, także zapraszamy na nowy film, na nowy vlog. Do zobaczenia później. My już na śniadaniu, kochani, zobaczcie, jakie tutaj są dobre rzeczy. Jajecznica i najlepsze, że to tak jak lubię, czyli nie taka, wiecie, wodnista, tylko taka dobrze ścięta paróweczka i zobaczcie, mam tu też kawałek wędzonej ryby. No i oczywiście warzywa, bo sobie obiecałam, że będę jeść warzywa i będę sobie tego pilnować. Michał ma to samo, plus pasztecik i jeszcze mamy coś takiego do kawy, po kawałku ciasta i trochę owocków, soczek, pieczywko.
Plus pasztecik.
I tak to wygląda z takim widoczkiem. Dzisiaj będziemy sobie na spokojnie jeść śniadanie. O, widzicie, taka jest pogoda. Niestety nie ma słońca, ale mam nadzieję, że się potem rozpogodzi, a na pewno sobie znajdziemy coś do roboty. Także jeżeli ktoś właśnie je śniadanko, to smacznego. Hej, to znowu my.
Hello.
<laughs> Eddie jest już zmęczony i Michał go musi nieść na rączkach, bo obeszliśmy już praktycznie pół Dziwnowa. Bardzo nam się podoba. Jesteśmy teraz, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Nad tym takim, jak to się nazywa, wlotem z morza.
Wejście do portu.
O, wejście do portu, dokładnie. Przepięknie tutaj wygląda.
I idziemy dalej się przejść. Tutaj właśnie wzdłuż brzegu. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo tutaj troszeczkę wieje. I tak. I zobaczcie, jak się pięknie rozpogodziło. Nie wiem, czy będzie mi widać. O, pięknie się rozpogodziło. Jest czyste niebo. Zobaczcie, a wcześniej wam pokazywałam, jak byliśmy na obiedzie, że są chmury i te chmury już tutaj za mną widać. Więc zrobimy spacerek z powrotem. A jeszcze przed nami takie, ja wiem ile? Z pół godziny spacerku.
No, z powrotem pół godziny.
Gdzieś będzie pół godziny spacerku. Przebieramy się w strój i idziemy się opalać i korzystać. Też się tak cieplej zrobiło teraz.
No, przyjemnie.
Tak, chociaż wieje i mi nie jest mi za ciepło w tym dresiku. W ogóle te dresy są super, powiem wam, są po prostu ekstra. Zaraz wam pokażę w ogóle, co mam dzisiaj na sobie. Ale właśnie takie dresiki na takie wyjazdy jakieś wakacyjne. Czy nawet gdzieś, wiecie, tak, nie wiem, na wyjście z psem na przykład, o.
Na weekendowe.
Tak, na weekend. Czy do auta jak gdzieś jedziecie. Dobra. Potrzebuję operatora kamery.
Stój, Adi.
Stoi. Dobra, więc tak. Cały dres Mosquito, ten fioletowy, który wam pokazywałam ostatnio przy pakowaniu, który mam jeszcze beżowy, tylko ten jest w rozmiarze większym niż ten beżowy. Bluza jest fajna, przez to, że jest większa. Boże, te włosy mam dzisiaj jakieś takie... <laughs> A spodnie mogą być trochę mniejsze, chociaż nie są najgorsze. O, i tak to wygląda. O, i jeszcze mam dzisiaj te nowe klapki, które wam pokazywałam. Muszę dać kamerę niżej. Te klapki, które wam pokazywałam z TK Maxa. I mega wszystko jest wygodne. No i ta moja nerka z Liu Jo. O, także tak.
Idziemy, Endo.
Jest cudownie, powiem wam, jest cudownie. Także rozłączam się, idziemy jeszcze pospacerować i potem idziemy na plażę. Może was dzisiaj weźmiemy też na jakąś dobrą rybkę. Co? Pójdziemy dzisiaj na dobrą rybkę jakąś.
Pewnie, że pójdziemy na dobrą.
Zobaczcie, jesteśmy tutaj na tej promenadzie w Dziwnowie, tej drewnianej, która była, nie wiem, rok temu, 2 lata temu otwarta, coś takiego. Zobaczcie, jak tu jest urokliwie. Przepięknie. Jesteśmy zachwyceni tym miejscem. Piękne, szerokie, białe plaże z takim białym, fajnym, drobnym piaskiem.
A tutaj wygląda normalnie jak, nie wiem, z bajki o Ani z Zielonego Wzgórza. <laughs> Przepięknie tutaj jest. Naprawdę. I zobaczcie, jaka nam się pogoda zrobiła. Wiem, przed chwilą wam mówiłam, ale po prostu no, nie mogę się nacieszyć tym miejscem, urlopem, piękną pogodą, słońcem, spacerami. Także nawet Eddie chwilę po plaży pobiegał sobie bez smyczy. Dlatego taka trochę zdyszana jestem, bo trochę pobiegaliśmy. <laughs> Bosko tu jest, po prostu bosko.
Idziemy.
Tak. Idziemy teraz na jakąś kawę.
Tak, podnieść ciśnienie i naładować bateryjki na popołudniową plażę.
Podnieść ciśnienie. <laughs> Tak. Zaraz będziemy właśnie się przebierać, jak dojdziemy do domu, do hotelu i będziemy korzystać z tej pięknej pogody. Ale super, bo tak jest, że i pospacerujemy trochę i poopalamy się i wiecie, i hotel mamy bardzo fajny, także super, że
Poopalamy się. I Eddie zadowolony, bo się wychodzi
tak, Eddie też zadowolony, nawet chce chodzić na spacerki. Dobra, rozłączam się, bo nawet nie wiem, czy mnie tu będzie słychać, bo strasznie wieje. Za chwilę się okaże pewnie, że nic nie było słychać z tego, co mówiłam, ale jeszcze taki ostatni rzut, zobaczcie. Bosko tu jest, boskie miejsce. Posiedzieliśmy trochę na plaży i już mamy, nie wiem, którą godzinkę, 17:30 i idziemy zjeść coś dobrego.
na rybkę.
Tak, na rybkę. I zobaczcie, tutaj jest właśnie taka zatoka, takie jeziorko po drugiej stronie. Mamy z jednej <laughs> strony mamy morze, a z drugiej strony jest takie jeziorko. I tutaj też za mną, o, tu jest taka tawerna. Wczoraj byliśmy tutaj na rybce. Bardzo dobra była rybka. Ale idziemy teraz do takiej wioski rybackiej, tak?
Rybacki. Ponoć tam legenda głosi, że kto nie zjadł tam rybki, to nie był w Dziwnowie.
W Dziwnowie.
<laughs>
Tak, w ogóle tak się śmiejemy, bo Michał cały czas myli Dziwnów z Dziwiżynem.
Zdarza się.
<laughs> I nawet sąsiadka nasza, która właśnie w tym roku gdzieś tam wyjeżdżała na wakacje do Dziwiżyna, to Michał jej powiedział, że my też będziemy w Dziwiżynie i się śmiała. O, to będę państwa wypatrywać i tak dalej.
Dzień dobry.
I ja w ogóle potem mówię, ale jak do <laughs> Dźwirzyna? Mówię, Michał, do Dziwnowa jedziemy. I potem jak w nocy właśnie wyjeżdżaliśmy, to się śmiałam, żeby dobrze nastawił na nawigację, żeby się nie okazało, że wiecie, w czasie drogi zasnę i się obudzę, a tutaj Dźwirzyno zamiast Dziwnów. <laughs> Także tak, bo z Michałem to ogólnie zawsze tak jest, że gdzieś zabłądzimy. Bo akurat nie nagrywałam z drogi, no tak.
Nie zawsze.
I oczywiście znowu pomylił zjazd i nadrobiliśmy prawie ile? Z 20-30 kilometrów.
20 delikatnie żeśmy nadrobili, bo mnie zagadałaś, a to był strategiczny zjazd.
Tak, tak, jasne.
Były dwa zakręty i akurat wtedy <laughs> musiałaś coś mówić do mnie, wytrącić mnie.
Tak, bo zawsze jest potem na mnie, że wiesz, no, że wiecie, że zagadałam. Ale się piękna pogoda zrobiła, naprawdę jest cudownie. Mam bluzę, słuchajcie, mam krótkie shorty, ale ubrałam sobie na górę bluzę, bo jak siedzieliśmy na plaży, to tak wiało, a nie mamy takiego parawanu, wiecie, który chroni przed wiatrem.
Statek piracki.
I trochę zmarzliśmy i zaczynam się zastanawiać, ponieważ nie posmarowałam się żadnym filtrem, bo mówię, a takie chmury, wieje. I powiem wam, że tak czuję trochę po nogach, że chyba trochę mnie jednak złapało. No, także może tak być, że <laughs> będę raczkiem.
To tak zawsze.
Ale jutro ma być piękna pogoda, także jutro startujemy zaraz po śniadaniu na plażę. I będziemy się smażyć. Słuchajcie, nic nie widzę tu pod słońcem, mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Dobra, także idziemy na rybę i chodźcie z nami. Masz rybkę?
Mam rybkę dla ciebie. Proszę.
O jo, jaka porcja. Ale pachnie. Wygląda super. To jest właśnie, słuchajcie, ta tawerna, o której wam mówiliśmy. Ona się nazywa jak? Bo ty zawsze pamiętasz?
Balona.
Balona. I właśnie nam mówili, że będąc w Dziwnowie trzeba zjeść rybkę w balonie, bo inaczej tak jakbyście w ogóle tutaj nie byli. Wygląda, pachnie przepięknie. Ale będziemy jeść.
<laughs> W końcu.
<laughs> Tak, ale powiem wam, że wczoraj właśnie w tej tawernie zaliczyliśmy dorszyka, ale to nie do końca było to. A tu już widzę, że tak, to właśnie będzie.
To będzie to, nie?
<laughs> To będzie to.
Na co czekaliśmy.
I do tego mamy taką suróweczkę z białej kiszonej kapustki, co dla mnie zawsze idealnie pasuje do rybki, do tego piwko. Także cheers. <laughs>
Za rybkę. Okej. No to degustuj.
Tak. Trzeba zdegustować rybkę. Bo tak jak wam mówiłam, pachnie obłędnie. I czy to będzie to? <laughs>
Jak będzie smakować tylko tak jak wygląda, no to to będzie to.
Tak. <clears throat> Nie idzie się do niej nawet dobrać.
To jest to.
To jest to naprawdę przepyszna. Naprawdę jest pyszna.
No fajnie te kawałki porsza.
Obłęd. Także pamiętajcie, jak będziecie gdzieś w okolicy tutaj właśnie Dziwnówek, Dziwnów, to tawerna.
Balona.
<laughs> Właśnie ja nie mam pamięci do takich rzeczy. Także kochani, my się zabieramy za jedzonko. Bo Michał już na mnie patrzy, że ja jem, a on jeszcze nie.
<laughs>
<laughs> Także do później. Idziemy, słuchajcie, na saunę. Idziemy też na spa. Zmyłam sobie cały makijaż. I idziemy się wygrzać i wymoczyć dupki. <laughs> Nie? <laughs> Idziemy się zrelaksować.
O. I tak stwierdziliśmy właśnie, zrobimy sobie takie dwie sesje, to się tak nazywa, w saunie, tak? Sesje?
Chyba sens.
W seans.
Sens.
I potem właśnie tak sobie pomyślałam, że jak przyjdziemy do pokoju, to zrobię sobie peeling, zrobię sobie maseczkę. I powiem wam, że bardzo fajnie mi się sprawdza ten SPF 50, bo nic mnie dzisiaj nie zjarało.
Uwaga,
I zaraz wam pokażę, mam nadzieję, że nie będzie za dużo ludzi, jak to wygląda. Zobaczcie, pięknie tutaj jest. I tam jest takie fajne jacuzzi. A tutaj są sauny, słuchajcie. O. Zobaczcie, na szczęście <laughs> nie ma nikogo, mogę wam pokazać. O. Tutaj jest sauna parowa i wczoraj właśnie byliśmy. Tutaj są prysznice i tu jest sauna sucha. I chyba dzisiaj sobie właśnie do tej sauny suchej pójdziemy. A potem pójdziemy się wymoczyć na jacuzzi. I co, nawet dobrze mi idzie, co?
No.
Z makaronami.
Jak woda?
Super. W ogóle nie jest zimna.
Nie?
Super jest. Właśnie muszę wam coś zdradzić, że nie umiem pływać.
A nie było widać.
Że mam koło ratunkowe. Jest super. Powiem wam, że hotel jest po prostu mega. Byliśmy na saunie i teraz sobie popływamy trochę, co?
Tak.
Jest...
Zaraz skakuję do ciebie. Więc oddawaj makarona.
Chodź, jest super. Pościgamy się.
Tak, na makarony?
Tak. Zobaczymy, kto będzie szybszy, czy ty, czy ja.
<laughs>
Ale ty musisz też z makaronami.
Dobra, szybcy i wściekli.
Okej? I zobaczymy, kto będzie szybciej pływał, ja czy ty.
Dobra.
Kto tu jest taki stęskniony? Kto jest takim stęsknionym małym pieskiem kochanym? Aduncia? Kochani, wróciliśmy właśnie z naszej strefy spa w hotelu. Byliśmy na saunie, popływaliśmy w basenie, tak jak widzieliście na filmie. Niestety przegrałam zawody pływackie z Michałem. Byliśmy też na jacuzzi, posiedzieć, zrelaksować się i po prostu jest mi tak błogo, jest cudownie. Jest piękna pogoda, także mam nadzieję, że jutro też będzie przepięknie i posmażymy dupki na plaży. Kupiliśmy sobie piwko w barze na dole i będziemy się właśnie relaksować na naszym tarasie. Także mam nadzieję, że miło spędziliście z nami ten dzień. Tak właśnie wygląda nasz dzień na wakacjach i mam nadzieję, że każdy jeden będzie taki wspaniały, spokojny, błogi, że zrelaksujemy się na maksa i że dopisze nam piękna pogoda. O, i jest nasz mały pieszczoszek, nie?
Zrelaksowany.
Zrelaksowany pieszczoch mój. Także kochani, trzymajcie się. Posiedzimy sobie jeszcze na tym balkonie, potem, tak jak wam mówiłam, zrobię sobie jakiś peeling, maseczkę. Pójdziemy spać i mam nadzieję, że się wyśpimy. <laughs> I jutro będzie znowu piękny i cudowny dzień. Także trzymajcie się.